Cześć! Dziś opowiemy Wam co nieco na temat łóżka fakira. Ze mną jest kolega Zbyszek. Postaramy się sprawdzić, co tak naprawdę jest bardziej wygodne. Leżenie na kulkach czy leżenie na gwoździach. I jak tam, Zbyszku, leży się na łóżku złożonym z kulek?
Niezbyt, już bym chciał z niego zejść.
A dlaczego, jak myślisz?
Niewygodnie. Wbijają mi się kulki. Czuję, po prostu mogę policzyć, ile mam kulek na plecach.
Dzieje się tak dlatego, ponieważ kulki są jedynym podparciem w tym momencie dla Twojego ciała i duże odstępy między nimi powodują ogromny dyskomfort.
No, moja masa temu też sprzyja.
To co, może teraz przekonamy się, czy wygodniej byłoby leżeć na łóżku fakira zbudowanym z gwoździ.
Chętnie.
To zapraszam. To co, Zbyszku, na kulkach było niewygodnie?
No niewygodnie.
To teraz przekonamy się, jak to będzie w przypadku gwoździ. I co?
No jest dużo lepiej.
A wiesz, dlaczego tak się dzieje?
Pewnie mi powiesz.
Tak powiem. <laughs> Zdecydowanie. Chodzi o to, że naszych gwoździ na łóżku fakira jest zdecydowanie więcej niż kulek. Dlatego też na każdy gwóźdź przypada mniejsza część naszego ciała. Stąd nie czujemy dyskomfortu. Nasz dzisiejszy eksperyment pozwolił dowieść, że łóżko fakira jest tak naprawdę o wiele bardziej wygodne niż łóżko zbudowane z kulek. Prawdziwe łóżko fakira złożone jest z jeszcze większej liczby gwoździ, a co ciekawe, są one ostro zakończone. Podobny efekt moglibyśmy odnieść, leżąc na łóżku zbudowanym z jajek, gdzie równie wygodnie byłoby nam na nim odpoczywać bez zniszczenia ich struktury.